Siemaneczko, tu z tej strony CRASIS. W dzisiejszym poradniku Minecraft pokażę wam, jak zabić zmutowane potwory z moda, którego nazwę nie pamiętam. Będzie podana nazwa w opisie. Dobra, zaczynamy. Pierwszym jest Fire Demon, czyli demon ognia. Mm, najłatwiejsze chyba go, ich pokonać wszystkich lordów, czy jakim tam, jest ta Chemical. Widzicie? Go tak bije. Bije, bije, bije. I bum, nie ma. To jest najłatwiejszy sposób na pokonanie każdego. Tego też. No i tak z, z wszystkimi. Nie wiem, czy na elfa działa. Z elfem jest, bo, było ostatnio trudno mi. Ale nie używam jeszcze na niego miksturki. Ten to jest dobry. O. W ogóle. Dobra, jest jeszcze jeden. Snow Best. Tak? No, jakoś tak. What? A, co to? Zmutowany renifer. Podaj. No, tak jak widzieliście, bardzo łatwo jest ich pokonać tą miksturką. Ta miksturka pokona każdego. Nie, niezależnie kim jest. Ciekawe, czy to działa nawet na Hulka. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Tak, o jest. Nie jest to miliona. Dobra, okej. Zaczynam tak. O, jest Hulk. O, o. O, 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 o. Ale mam nadzieję, że padną. Zatruję ich. What? No, jak widać, nie na wszystkich to tak łatwo działa. Dobra, damy mutant Clipper. No, cli no Clipper też niestety. Też chemikalia. Zatruję go. Może padnie w końcu. I podpalę. Uwierzcie mi, nie chcielibyście, żeby on... What? Nie chcielibyście, żeby on przy was wybuchł.
Mi się wydaje, że zmutowany Enderman jest słabszy jeszcze od zwykłego. Tak jakby można ułatwić. Tudu, dudu. W ogóle nie ma jakiejś łatwej broni do ich zabijania. O. What? Du, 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 du. Padajcie w... No, lag jest. Kurde. O, o. Creeper wybucha! Właśnie, ten Creeper jak wybucha, przyciąga wszystkich do siebie. Dobra. O, leży. O, o, czyli on zacznie mnie zaraz bić. Wow! Nie ma tak łatwo. No nie no, jak go pokonać? Kurde. Trz. O, o. On potrafi nawet wybijać ten Hulk. Wow! Au, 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 au. Trz. Au. Ała. What? What? Co to było? Kurde, to mnie zaraz bije. Padaj, kupi frajerze. Dobra, jeszcze mam szkieleta i będę musiał już kończyć powoli. Podpa- no, po prostu go podpaliłem. Ej, nie uciekaj mi tutaj. O, fajne. Lubię tą rączkę się ją bawić. O, nasram na ciebie. Rzucę cię moim gównem. Dobra. Padaj. Głupia kostko mączna. Przyszła kostko mączna. Ajajaj. Stare metody najlepsze, uwierzcie mi. Tak można wybrać wszystkie jego części.
No to tylko strzały. Okay. No, mam tu wszystkie. Mam przynajmniej większość jego części. Okej. Okay. Jeszcze bałwana wam pokażę. Huh. Hm. Dobrze, świeży bałwan się pali. Ej! Zostaw, zostaw mój piękny krajobraz, nie właź mi nawet do domu, głupi. Jak on tam wejdzie, ja mu... Ja, ja mu... Ja go zabiję. Zabiję się! Kurde. Moja chata. Nie. No. No to ludzie, to na razie tyle. Dzięki za oglądanie filmika. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dzięki, cześć.